Korzystając z okazji, krótki filmik z ostatnich prac, które jak już finalnie wyszły. Zbiorniczek, który wam pokazywałem gdzieś na jakimś tam innym filmie, jak ładnie z niego odchodził lakier, bo pod spodem była pełno rdzy. To już przeze mnie polakierowany, poszpachlowany, polakierowany. Nic tylko przyklejać naklejki i montaż. Tutaj błotnik od tego samego motora, motocykla. Tutaj był pęknięty, taka dziura była, która została zaklejona odpowiednio. Wszystko zostało załatane. No i tutaj część tylko była lakierowana. Tutaj dalej tej części nie lakierowałem, jak widzicie, ona jest brudna. Eee, no to po prostu tak przypadkiem przy okazji zrobiłem, nie? Gościowi, żeby nie raziło w oko. W tej chwili troszkę się różni kolor na tym błotniczku, bo tutaj jest ten kolor żywszy, nie? Ale to się wszystko ładnie spoleruje. Nie będzie wielkiego śladu. Tutaj jest ta Astra.